Nie żyje Wiktorek Jastrzembski z Łącka w powiecie inowrocławskim, województwo kujawsko-pomorskie. Chłopczyk zmagał się z bardzo poważną chorobą. Przez wiele miesięcy internauci o dobrych sercach robili wszystko, by uratować mu życie. Niestety, spełnił się najczarniejszy ze scenariuszy. Maluszek przegrał walkę z bezlitosną chorobą. Nie żyje Wiktorek Jastrzembski z Łącka, o którego życie walczyli internauci z całej Polski. Miał zaledwie 1,5 roku. Zmarł w czwartek, 17 września bieżącego roku. Media obiegła najtragiczniejsza z informacji. Ostatnie miesiące życia dziecka była pasmem nieustającego cierpienia. Nie żyje Wiktorek Jastrzembski z Łącka. Wiktorek, który nie żyje, ponad połowę swojego krótkiego życia spędził w szpitalu, na oddziale onkologicznym. W momencie, w którym zdiagnozowano u niego białaczkę, chłopczyk miał zaledwie 4 miesiące. Od tego czasu życie jego rodziny stało się horrorem. Dziecko urodziło się zdrowe, ciąża jego mamy przebiegała wręcz książkowo. Niemowlę złapało infekcję, która zapoczątkowała pasmo nieszczęśliwych zdarzeń. Poszliśmy do lekarza, zapisał synkowi leki i wydawało się, że choroba ustąpiła. Trwało to jednak tylko kilka dni. W nocy Wiktorek nie chciał jeść, rano nie miał już siły na nic, był siny, dusił się. Natychmiast pojechaliśmy do lekarza. Wiktor miał powiększoną wątrobę, śledzione. Wyniki badań krwi były dramatyczne. Lekarz podjęli decyzję o transfuzji, by ratować synka, relacjonuje matka chłopca. Wkrótce rodzice niemowlęcia dowiedzieli się, że ich pociecha zmaga się z białaczką.
Przez ponad rok lekarze nieustannie walczyli o jego życie. Próbowano chemioterapii i różnorakich medykamentów, które jednak nie przyniosły oczekiwanego efektu. Wydawało mu się, że choroba odpuszcza, wyniki były coraz lepsze. Niestety, okazało się, że to cisza przed burzą. Choroba dała o sobie znać ze wzmożoną siłą. Rodzice, za pomocą portalu Siepomaga zbierali pieniądze na lek, który miałby zostać stworzony z limfocytów chłopca. Internauci z całej Polski stanęli do walki, by zebrać niezbędne fundusze. 2. Wideo, Policja dzwoń Wiesiek, kolizja w Gdańsku, kto wymusił pierwszeństwo? 3. Pieniądze w błyskawicznym koncie trafiły na konto opiekunów Wiktorka. Niestety, wtedy przyszedł kryzys. W piątek, 11 września bieżącego roku, rodzice poinformowali ich, że stan chłopczyka gwałtownie się pogorszył. Niestety, choroba okazała się silniejsza. Wiktorek odszedł zaledwie 6 dni po fatalnych informacjach na temat jego stanu zdrowia. Rodzicom i bliskim składamy najszczersze kondolencje. Źródło: Nasze Miasto.